Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam stan murawy sprawdzony?
Znowu, znowu mnie śledzisz, ale super, murawa naprawdę, daj Bozia, żeby była taka zawsze i... Bo już chyba to, co najgorsze jest za nią, teraz tylko to.
Słyszałem, że wczoraj cały sztab przyłożył rękę do tego, żeby to jakoś wyglądało.
No tak, no na nieszczęście wczoraj nas dopadła zima z powrotem w Łodzi, no i musieliśmy sobie niestety, tak jak mieliśmy zaplanowany trening, to boisko było pokryte śniegiem, musieliśmy sobie troszeczkę pomóc.
Ale ogólnie tęskno było za domem, za tym stadionem, po tych dwóch tygodniach przerwy od gry.
No na pewno tęskno, bo to nigdzie nie ma takiej atmosfery jak tutaj u nas, tak? Nasz dom, nasze miejsce i tylko wychodzić, wygrywać.
Jak obserwujesz zawodników na co dzień w szatni, to jest ta wiara w zwycięstwo?
Myślę, że w każdym meczu jest. No, na, akurat nam się teraz nie układa, ale to nie ma gdzieś, że ktoś ma spuszczoną głowę czy coś takiego. Wszyscy jesteśmy żądni zwycięstw i, i tak musi być.
Też tak się nie odnajduje na tych boiskach. Bo mocno tam, tam dwa, dwa gole, trzy w sezonie i...
Witam nowego prowadzącego i starego eksperta.
I co mam powiedzieć, no.
No, jak się czujesz w nowej roli?
Nie, to ja jestem Kuba Dychtyński, tylko się już zestarzałem przez ten widzew.
<laughs> Rozumiem, że przy, po, po meczu z Odrą wszystkie włosy wyrwane.
Wyniki wpłynęły na stan wizualny.
Wszystkie włosy wyrwane, tak, i wiesz, już tam. Maści żadne nie pomogły, tam żeńszenie i tak dalej, więc...
Rozumiem. No może dzisiaj odrosną, jak dobrze pójdzie.
No oby, oby. Tak, ten, oby, oby teraz się passa odwróciła, mam, miejmy nadzieję. No.
Jak przeczucie ogólnie przed meczem?
No ja myślę, że będzie tutaj dzisiaj dużo bramek. Czyli jakiś wynik trzy dwa.
A pan, panie Andrzeju?
Oczywiście optymizm, dwa tygodnie minęło pomiędzy tam spotkanie z Legią, więc tutaj zmiany nie tylko w studiu, ale też na murawie, więc y, bardzo duży optymizm. Mam nadzieję, że te dwa tygodnie były bardzo konstruktywne dla naszego zespołu. No i tylko teraz już radość, taka mini przerwa wiosenno-zimowa.
Rozumiem. Jak pana zdaniem taka przerwa może wpłynąć na plus, bo z drugiej strony po nieudanym meczu fajnie jest się szybko odegrać, szybko zagrać, żeby odkręcić tę passę.
No właśnie, zastanawiałem się nad tym. I są dwie opcje, albo właśnie szybko się odegrać, ale trzeba przyznać, że te ostatnie mecze nam nie wychodziły, więc znowu być wrzucony do tego wiru, być może w sposób znowu nieudany. Także dobrze, że mieliśmy teraz tą przerwę dwutygodniową, żeby po prostu podziałać. Jakieś na pewno trener tutaj duże korekty zrobił w działaniu zespołu. No i też już wiemy, że Te korekty są też w składzie, więc bardzo konstruktywne to mogło być te dwa tygodnie. No pierwsze takie zalążki pozytywne, no to właśnie ten sparring z Legią, no ale to tylko w ramach takich opowieści bardziej, no bo
Nikt go nie widział, wszyscy słyszeli.
wszyscy słyszeli, ale z tego co e, gdzieś przekazywane było słownie, no bo niestety nie wizualnie, no to wiemy, że to dobrze wyglądało, także to napawa optymizmem, a taki sparring też mógł spowodować coś złego, a w naszym przypadku na szczęście chyba coś pozytywnego.
Okej, widzę, że w dwójkę macie starannie przygotowane notatki, a więc co w, naszych, co w waszych notatkach się znajduje? Czym Widzew zaskoczy dzisiaj rywali?
No chyba na pewno zaskoczy składem, bo będzie aż sześć zmian w porównaniu do meczu z Odrą, więc już widzimy, że jest zupełnie inny skład. Jeden zawodnik nowy w bramce zupełnie, jeden zawodnik po raz pierwszy zacznie mecz od pierwszej minuty, więc jest, jest trochę zmian.
Oby zmiany wyszły na plus. A wam życzę udanej pracy.
Dobra, to czytam momencik. Trzy punkty. Aha, dobra, jest okej.
Witam.
Pierwsze, co wypada zapytać, to jak tam zdrowie, jak sytuacja?
No z każdym dniem jest lepiej. Już tam płyn trochę schodzi. Mówię, z każdym dniem jest widać progres cały czas.
Na początku było tysiąc różnych diagnoz, tysiąc opcji, co się mogło stać. Można powiedzieć, na szczęście mogło być gorzej.
Znaczy no troszeczkę nie podobała mi się ta sytuacja, bo wiele osób napisało, że tam wiązadła i w ogóle, a jeszcze nie było żadnej diagnozy, więc to, to troszeczkę wprowadziło zamęt. Dlatego ja się cieszę, że inny scenariusz był niż zakładali nie doktorzy.
Okej. Chociaż powiedzieć, że tylko złamanie, to wiesz, głupio brzmi.
Tylko, tylko, tylko złamanie.
Tylko. W tym przypadku tylko.
To tak, tak, tak.
No i...
Inne scenariusze zaczynały się od pół roku przerwy, więc, więc...
Czyli finalnie na jakiej przerwie zakończysz?
Optymistycznie pięć tygodni.
Optymistycznie. No to oby ten optymistyczny wariant się spełniał.
Czyli jeszcze, jeszcze miesiąc, tak. Tak jest, wierzę w to.
Dzisiaj obserwujesz poczynania kolegów z trybun.
Nie tylko obserwuję, ale i będę przeżywał mocno.
Mimo, mimo urazu będziesz tam przebierał nogami.
Tak, tak. No już byłem na zbiórce, muszę cały czas czuć tą szatnię.
Okej. No to życzę ci, abyś poczuł ją w pełni ponownie jak najszybciej. Dobrego meczu.
Nie dziękuję.
Fortunately, you also will watch uh, the game from the stands. Uh, what can you say to the fans? Uh, they are asking when you will be ready to play again.
Yeah, no, it's uh, frustrating. I've been uh, struggling since the last game we played uh, two weeks ago. So uh, my back is stiff and I can't move my head properly. So hopefully I will be ready in a short time. I uh, got uh, answers from the M R I uh, today, and uh, it says it's mostly muscles. So in a short period of time, I hope I'm back. So yeah.
I hope so. It will happen. And how it will, how it is to, to watch the game uh, of your teammates without playing?
Yeah, me too.
Are you more nervous than uh, on the pitch?
Actually, yes. It's like uh, when you watch the game, you can see much more of the atmosphere and uh, you get a different picture of the game. So uh, when you play, I'm not, not so nervous. But uh, when you watch the game, and of course we want to win today, and we've been training hard these two, uh, two weeks to, to get some results today. So yeah, I hope we are ready, all of us.
So I wish you you will watch nice game today.
Hopefully. Thank you.
Każdy bierze k***a odpowiedzialność na boisku za kolegę, za piłkę, za wszystko, co się dzieje, żebyśmy znowu k***a nie usiedli tu po meczu ze spuszczonymi głowami. Dawaj! Dawaj! Kto wygramy? Dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Panie Marcinie, co musi zrobić Widzew, żeby w tych ostatnich siedmiu minutach, oczywiście ten czas zostanie doliczony, więc mogę śmiało mówić siedmiu minutach plus jeszcze kilku, zaskoczyć G K S Tychy, strzelić bramkę na dwa do jednego, wygrać to spotkanie, no bo w tej drugiej połowie ciągle czegoś małego, ale jednak brakuje.
Przede wszystkim gratulacje nie tylko za wynik, bo wynik był wynikiem dokładnie tego, co robimy. Gratuluję Wam tego hartu ducha, dobrej gry, to, że potrafiliście trzymać swoje emocje na wodzy, że graliśmy bardzo płynnie, że to, co ćwiczyliśmy, to, co ostatnio nam funkcjonowało w meczu kontrolnym, że właśnie to spowodowało w dużej mierze, że właśnie ten mecz wygraliśmy. Dlatego tego Wam gratuluję, że potrafimy właśnie w takich momentach, gdzie nawet dostaliśmy bramkę, potrafiliśmy wyprowadzić na jeden jeden i do końca cierpliwie grać i strzeliliśmy to na dwa jeden.